Widzowie, gdzie my jesteśmy? Widzowie, to ogólnie pierwszy odcinek na moim kanale, ale widzowie, czy tam jest jakieś schronienie? Widzę tutaj coś takiego na górze. Dobra, to trzeba chyba y, w idealnej sekundzie, widzowie, zobaczcie na górę, trzeba chyba tam y, dotrzeć do takiego schronienia, widzowie, więc ja tam już idę. Na szczęście ja jestem dosyć dobry w obby. To pierwszy odcinek na kanale Marcel Plus, czyli na moim kanale Robloxowym, tak. No i za chwilę będzie tutaj na górze czerwone i chyba za chwilę po prostu będzie ten. <clears throat> Tun, tun, tun Sahur nas, nas gonił. Yy, ale w schronieniu nam chyba nic nie zrobi. Zobaczcie, dziewięć sekund w lewo. Ukryj się w schronieniu. Nie wiem, co to znaczy to w lewo, ale dobra. Możemy już iść. Ej, widzowie, co ja tutaj widzę? Tutaj jest jakaś niewidzialna drabina. Musimy tędy przejść chyba, tak. Teraz laser. Idziemy tędy. Hop. Tędy. Tędy, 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 tędy. Czemu ja tak ciągle mówię tędy? Dobra, widzowie. Jeszcze tam zdążę dojść. Bo ten początkowy to jest łatwy. Dobra, dobra, widzowie. I czy tam są w ogóle dalej schronienia? Tak, są schronienia, dobra. Dobra, są schronienia. To nie muszę się bać. Tutaj niewidzialną drabiną. U, prawie spadłem. Już myślałem, że spadnę, widzowie. Hop. Dobra, idziemy tędy. I widzowie, musimy to przetrwać. Musimy dojść do końca, widzowie. Tędy. I teraz, teraz chyba tędy trzeba przejść, tak, tędy. I teraz do tego schronienia. Bo za chwilę będzie nas gonił tun, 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 sahur. Więc czekamy. Zobaczcie, jaki tam jest tun, tun, sahur. Tam, o, tam, tam. Tam jest oczywiście tylko zdjęcie tun, tun, sahura, nieprawdziwy. Dobra. Hop. Tędy. Teraz tą drabiną musimy wejść. Tędy. Teraz poczekajmy na to. Kurde! Wreszcie tam zdążę, zdążę dojść. <clears throat> Widzowie, to będzie chyba jeden z dłuższych odcinków. Widzowie.
Dobra. Dobra, możemy już iść. Czy tam mi się wydawało, czy tam był Tung Tung? Sahur. Dobra, nie wiem. Hop. <clears throat> Tędy. Kurde, jeszcze tam zdążę dojść. Dobra. Tędy, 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 hop. Dobra. Jesteśmy już tutaj, widzowie. Dobra. I czekamy. Ej, Tung Tung Sahur tutaj jest nawet dwa. Tung Tungi. Dobra. Hop. Tędy idziemy. Widzowie, ja po tym odcinku dostanę głupawki. Ja po tym odcinku naprawdę dostanę głupawki, widzowie. Po tym odcinku naprawdę, widzowie, dostanę głupawki. Dobra. Czekamy. Dobra. Idziemy dalej. Hop. Hop. Widzowie, nawet zaraz dostanę głupawki, nie po odcinku, normalnie zaraz. W sumie to, to właśnie za, to, to właśnie może być po odcinku, bo, bo zaraz zostanę, mogę dostać takie głupawki, że zaraz może być po odcinku. Dobra, już tam nie dotrę. Zabij mnie. Zabij mnie, Tung Tungu. Jaki jumpscare, ty. Dobra. Dobra. Już możemy iść. Ej, ale tam był Tung Tung. Hop. Dobra, jestem pierwszy. W sumie, w sumie to nawet nie jest wyścig. Tylko jakaś gra o przeżycie. Widzowie, nie wiem, czy ja tam dostanę się na górę. Normalnie to jest chyba niewykonalne. Dostanie się tam na górę jest niewykonalne. Tam na samą górę tej wieży dostanie jest normalnie, widzowie, dostanie się jest niewykonalne, naprawdę.
Dobra. No i idziemy. Tam był chyba Tung Tung Sahur. Dobra, nieważne, sprawdzę na nagraniu, czy, czy był. Nieważne, czy był, czy nie był. Ważne, że mnie nie zabił. To wszystko przez tego typa. Dobra. Tędy. Hop. Hop, tędy. Dobra, jesteśmy. W ostatniej sekundzie, normalnie chyba w ostatnich pięciu sekundach tutaj dotarliśmy. A i tutaj jeszcze tu Tung Tung Sahur. W ogóle co to są za Tung Tungi Sahury? Za, za Tung Tungi Sahury w jakimś ubraniu, widzowie. Widzowie, po tym odcinku dostanę głupawki na godzinę normalnie. Głupawki na godzinę dostanę, dlatego że znowu spadłem. Hop. Tędy. Tędy. Dobra, jesteśmy już w, schro- w schronieniu. I czekamy. Więc żeby przejść tę grę, bym musiał sobie jakiegoś speeda z Robuxy kupić, ale to jest chyba tutaj niemożliwe. Kurde. Dostałem głupawki to na...